Hej, hej! Bo jest taka mała sprawa, nie? Ja oczywiście zapomniałem. Nie, nie, nie zapomniałem po prostu. Ble, ble, um, od początku. Witam was bardzo serdecznie w moim siódmym odcinku. I powiem wam szczerze, że zapomniałem, że nie zapomniałem, po prostu. Ym, a no fakt, to jest derby, że usunąłem mój odcinek, nie? I miałem bardzo dużo fajnych spraw. Nakręciłem tutaj, jak mi się tutaj zwisał pająk, w ogóle jak creeper tam siedział, bardzo dużo straciłem, przepraszam was. Wyrobiłem to. Mam kulciaka. Bla, tak, kulciak? No, powiedz coś. No, kulciak. Kulciak. O, powiedział. Nie, ty tam wracasz. Przepraszam. Sorry, kulciak. A no fakt, ja i tak idę spać, to... To to nie ma sensu. No, mam zwierzątka domowe. Ech. Uff. Ciężki dzień. A, i jeszcze zrobiłem mój... moją przystań. No fakt, deskę jeszcze wezmę. Zaraz wam ją pokażę całą tak. Zrobię dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, sześć, pięć, sześć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, raz, dwa, trzy, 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 trzy i no dziewięć. Dwa, trzy, cztery, pięć. Idealnie dwa. Ha. Ja to mam szczęście, co? Ja to mam szczęście. Ja to mam szczęście. A i to moja przystań. O, Geronimo! To jest moja przystań. Piękna, nie? Raz, dwa, trzy. Kurde, zderzyły się.
Okej. I tam cztery. Sorry, sorry, so, nie, bo taki miałem angielski. Sorry, tak sorry. Mówi, no so, sorry. Okej. To teraz moglibyśmy wypłynąć, jakby ktoś chciał. No jeszcze jedna starczy. O, no to wypływamy w morze. Czekajcie. Nogi mi widać chyba. Ale to szczegół. O, okej. To było. A, i jeszcze dokończyłem to. Nie wiem, czy to widać. Ale dokończyłem to tutaj. Co był taki most, już nie pamiętam, bo pół godziny nagrywam. Ile straciliśmy? No. Okej. Popłyniemy tamtędy. Tamtędy, zobaczymy, co tam jest. Ja tam sam jeszcze nie byłem, a więc... Otwarte morze. Atrakcja turystyczna. Podróż łódką. To tutaj ktoś jest oprócz mnie? To ja dzięki, ja, ja pójdę. O, i wilki. Ach! Zarąbiście.
Okej, bot. Okej. Wracamy, płyniemy w nasze góry. Uhu. No nie! Widzicie? Dlatego, dlatego nie, dlatego nie lubię pływać. Właśnie dlatego. Okej. I płyniemy. Tylko gdzie ja miałem domek? Gdzieś tam chyba. Owieczka. O, glina. Wiem, glina jest rzadka chyba trochę. Uff. O, i widzicie, jak to fajnie wygląda? Mój port. Mój port, mój port, mój port. A lata? Okej, teraz będzie trudno tutaj. Okej, udało się wszystko. To będzie tylko taki krótki odcinek pokazowy, no bo ja naprawdę już nie mam czasu. Dwudziesta któraś tam. O, proszę bardzo. Widzicie, taki symetryczny. Tutaj zbudowałem tak, że się idzie. Zaraz pokażę dokładniej. Nie, i, i tam, proszę bardzo. Tada! Sorry, chciałem przeskoczyć, no bo jak, proszę bardzo, zobaczcie. O, i nasz balkon.
Nie wiem, czy widzieliście nasz balkonik. Cześć, Kulciak. Uros? Urosłeś? I nie masz nóg? Czy masz? Masz pewnie, tylko nie widzę. Nie widzę. Ładnie tutaj tak. Symetrycznie. Pięknie. O, a tutaj, proszę was. A, kurczaka rozbiłem z jajka, rzuciłem po prostu tak przed siebie. O tak, o stąd, stąd. I kur kurczaka trzymam tu i to nie jest żadne źle. Dobrze, a więc komentujcie, subs, subs, nie, subskrybujcie, komentujcie, łapka w górę i kurczak to jest od siebie. No. On też tak chciał, powiedział. To cześć.